Chcę głosić Twą wielkość, Boże mój, Królu, i błogosławić Twe imię zawsze i na wieki. Każdego dnia będę Ciebie błogosławił i na wieki wysławiał Twe imię. Wielki jest Pan i bardzo godzien chwały, a wielkość Jego niezgłębiona. Pokolenie pokoleniu głosi Twoje dzieła i zwiastuje Twoje potężne czyny. Wspaniałą chwałę Twego majestatu i Twoje cuda będę opiewał. Niech mówią o potędze Twoich dzieł straszliwych i ja opowiem Twą wielkość. Niech przekazują pamięć o Twojej wielkiej dobroci i niech się radują Twą sprawiedliwością. Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich i Jego miłosierdzie ogarnia wszystkie Jego dzieła. Niechaj Cię wielbią, Panie, wszystkie dzieła Twoje i święciż Twoi niech Cię błogosławią. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę, aby oznajmić synom ludzkim Twoją potęgę i wspaniałość chwały Twego królestwa. Królestwo Twoje jest królestwem wszystkich wieków, Twoje panowanie trwa przez wszystkie pokolenia. Pan podtrzymuje wszystkich, którzy padają, i podnosi wszystkich zgnębionych. Oczy wszystkich wyglądają Ciebie, Ty zaś dajesz im pokarm we właściwym czasie. Ty otwierasz swą rękę i wszystko, co żyje, nasycasz do woli. Pan jest sprawiedliwy na wszystkich swych drogach i łaskawy we wszystkich swoich dziełach. Pan jest blisko tych wszystkich, co Go wzywają, wszystkich wzywających Go szczerze. Spełnia wolę tych, którzy się Go boją. Usłyszy ich wołanie i przyjdzie im z pomocą. Pan strzeże wszystkich, którzy Go miłują, a wytępi wszystkich występnych. Niech usta moje głoszą chwałę Pana, by wszelkie ciało wielbiło Jego święte imię, zawsze i na wieki.
W temat dzisiejszej konferencji, moi drodzy, wprowadził nas Psalm sto czterdziesty piąty. Papież Franciszek w jednej ze swoich homilii w domu świętej Marty powiedział, że spowiedź nie jest sądem, ale spotkaniem z Bogiem, który przebacza i zapomina o wszystkich grzechach osoby, która niestrudzenie prosi o Jego miłosierdzie. Każdy człowiek ze swej natury jest słaby i ciągle potrzebuje Bożej łaski. Wszyscy potrzebujemy Bożego miłosierdzia, dlatego Jezus dał nam sakrament pojednania i to doświadczenie miłosierdzia jest przeogromne, niekończące się, ale jest także związane z autentycznością naszej duchowej postawy. Bóg miłosierny chce udzielać swojego przebaczenia każdemu człowiekowi. Bóg Ojciec Miłosierdzia nie tylko czeka na mnie, grzesznika, ale wychodzi naprzeciw mnie, zgubionego, poranionego. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o dwóch zagrożeniach, jakie czyhają na nas w doświadczeniu Bożego przebaczenia. Pierwszym jest grzech zuchwałości, a drugim grzech rozpaczy. Zuchwałość jest wtedy, kiedy wierzę, że Bóg autentycznie wybacza grzechy po prostu dlatego, że człowiek pragnie przebaczenia i ten ktoś nie potrzebuje o tym właściwie mówić albo czynić cokolwiek, aby żałować za swoje grzechy. Jednym słowem, jest to chęć otrzymania Bożego miłosierdzia i przebaczenia bez towarzyszącego mu pragnienia nawrócenia i odpokutowania za grzechy. Na przykład idę do spowiedzi świętej, ale z góry zakładam, że nic w swoim życiu nie zmienię, albo idę do spowiedzi bez żadnej skruchy. Natomiast ten drugi grzech, rozpacz, jest duchowym stanem, w którym ktoś wierzy, że jego albo jej grzechy są tak wielkie, że Bóg nie jest ich w stanie wybaczyć, albo nie ma woli ich wybaczenia, albo że te grzechy no, przekraczają zdolność człowieka do ich przezwyciężenia, co stanowi pewną ironię. Rozpacz sama w sobie jest przeszkodą w żalu, ponieważ jeśli ktoś uważa, że jego grzech jest zbyt wielki, aby mógł zostać przebaczony, ten tego przebaczenia nie szuka. Kiedy spojrzymy na historię Kościoła, możemy dojrzeć zwięzłe i głębokie słowa przeciwko obu, zuchwałości i rozpaczy, w dziele świętego Cypriana, wczesnochrześcijańskiego świętego i biskupa Kartaginy z Afryki Północnej. Około dwieście pięćdziesiątego roku za sprawą cesarza rzymskiego Decjusza rozpoczęły się prześladowania chrześcijan.
Społeczności chrześcijańskie w Afryce Północnej zostały tym prześladowaniem najmocniej dotknięte. Zarówno w diecezji świętego Cypriana, jak również w wielu innych okolicznych diecezjach duża liczba chrześcijan no niestety upadła w wierze pod presją prześladowań. I wielu zastanawiało się, czy te osoby powinny zostać ponownie przyjęte do Kościoła, a jeśli tak, to jaki rodzaj pokuty odpowiadałby ich grzechowi. I święty Cyprian w jednym ze swoich dzieł o upadłych pisze o wybaczeniu popełnionego grzechu przez Boga, o ile dany delikwent nie popadł w zuchwałość bądź rozpacz. Chciałbym, abyśmy na koniec dzisiejszej konferencji posłuchali tego dłuższego fragmentu tekstu, który napisał. Ale czy wy, bracia, którzy skłaniacie się ku bojaźni Pana, żałując i bolejąc nad waszymi grzechami, rozpoznajecie poważne przestępstwo waszego sumienia? Otwieracie oczy serc na zrozumienie waszych braków, nie tracąc jednocześnie nadziei na miłosierdzie Pana i nie roszcząc sobie przebaczenia? Tak jak Bóg z powodu swojego umiłowania jest pobłażliwy i dobry, tak z powodu swojego majestatu jako sędziego jest tym, wobec którego odczuwamy bojaźń. Jeśli kto modli się całym swoim sercem, jeśli jęknie autentycznym lamentem i zaleje się łzami skruchy, jeśli przez ciągłą pracę nad sobą zwróci się do Pana, aby odpuścił mu grzechy, może otrzymać Jego miłosierdzie. Tego, który oferuje swoje miłosierdzie tymi słowami. Kiedy nawracasz się i wzbudzasz w sobie lament, wtedy będziesz ocalony i świadomy tego, gdzie byłeś. I ponownie, nie pragnę śmierci umierającego. Mówi Pan swoimi słowami, nawróć się i mów do Pana waszego Boga, gdyż jest łaskawy i litościwy, cierpliwy i bogaty w miłosierdzie. On może wyświadczyć miłosierdzie, może uchylić swój sąd.
Drogi braci i siostry, na сьогоднішній конференції я розповів про досвід Божого милосердя. Бог prosi nas у таїнстві святої сповіді, відкрився для Його безмежної благодаті милосердя. Господь łagodny i miloserdny, powolny do gniewu i дуже милостивий. Господь dobry dla wszystkich. Кожен з нас може отримати цю благодать від Бога. Досить відкриття номи в таїнстві святої сповіді.